Moim gościem jest Gerard Linder, mistrz świata w kickboxingu, raper. Witam serdecznie.
Witam.
Jak rozpoczęła się Twoja przygoda z kickboxingiem?
No, od najmłodszych lat interesowałem się sportami walki. Po obejrzeniu filmu z Bruce'em Lee Wejście Smoka to już całkiem, całkiem byłem pochłonięty już sportami walki. No i tak się rozkręcało. Ćwiczyłem, ćwiczyłem. Później mama mnie zaprowadziła na treningi karate, jak miałem 11 lat. No i zdobywałem tytuł mistrza Polski w karate. No i przekierowałem się później na kickboxing. I tak zostało.
Czym jest dla Ciebie kickboxing? Sportem, pasją, czy może sposobem na odreagowanie?
Sposobem na życie. Sposobem na życie, tak. Dużo mi daje ten sport. Czuję się pewniejszy. Jeśli chodzi o odreagowanie, to też, bo czasami idzie się na trening i można się wyżyć na worku i się wraca spokojnie do domu czasami, bo różnie jest.
Jesteś mistrzem świata w kickboxingu. Czym jest dla Ciebie ten tytuł?
To jest zwieńczenie moich marzeń. Zawsze mówiłem, że zostanę mistrzem świata w sportach walki. A dużo ludzi mi nie wierzyło. Mówię, ja wam pokażę, zobaczycie, że będę. No i udało mi się. To było jedno z moich największych marzeń.
Jaka jest Twoja pierwsza myśl, kiedy stajesz na ringu naprzeciwko rywala?
Pierwsza myśl, no dziwne pytanie, no. Zaskoczyłem jestem. No nic, patrzę się tylko na niego i znaczy nie mam żadnego jakiegoś planu podczas walki, nie mam planu, nie planuję, po prostu wszystko wychodzi podczas walki spontanicznie. Robię to, co mogę robić w danej chwili.
W jaki sposób przygotowujesz się do walk i jak długo trwają takie przygotowania?
No generalnie to gdzieś tak co najmniej 2 miesiące przygotowuję się do walki. Są wtedy treningi 2 lub 3 razy dziennie. Łączone to są treningi kondycyjne, siłowe i wytrzymałościowe i technika. Z dużą ilością sparingów.
Przygotowanie psychiczne czy fizyczne? Co jest ważniejsze podczas walki?
Oj, psychiczne. Przygotowanie psychiczne jest bardzo ważne, aczkolwiek Fizycznie tak samo, no, trzeba trenować, żeby nie spuchnąć, że tak powiem, podczas walki. Ale psychika to jest bardzo ważna. Bardzo ważne to jest, żeby iść do walki nie bojąc się, nie mieć strachu.
Czy sam sobie z tym radzisz, czy masz osoby, które zajmują się jakby oprawą twojej psychiki?
Znaczy, pomagają mi ludzie, pomagają mi przede wszystkim moja rodzina. Każdy mówi, dasz sobie radę, poradzisz sobie, ty jesteś najlepszy i tak dalej. No i doping publiczności, która jest na każdych moich walkach, którzy bardzo mocno mnie dopingują. To mi dodaje skrzydeł, to daje skrzydeł, dodaje mocy, że tak powiem, powera nawet. No i tak to wygląda.
Jaka jest twoja najtrudniejsza walka, którą stoczyłeś?
No to walka o Mistrzostwo Świata. Pierwsza walka o Mistrzostwo Świata, bo tu miałem najwięcej stresu, bo to była duża impreza, dużo ludzi przyszło. No i najważniejsze, że walczyłem właśnie o ten mój upragniony tytuł Mistrza Świata. To była najgorsza moja walka, jeśli chodzi o psychikę. Psychicznie byłem do niej tak nastawiony, że no to mogę powiedzieć, że to była najtrudniejsza.
Przyniosłeś ze sobą pasy, możesz opowiedzieć coś o nich?
No to jest ten pierwszy pas, który zdobyłem. Walczyłem wtedy z Egipcjaninem. To jest pierwszy tytuł Mistrza Świata Federacji WKN. Jest to bardzo fajna, bardzo duża federacja, znacząca na świecie. A tu jest drugi pas, już obrona. Obroniłem tytuł, jestem już dwukrotnym mistrzem świata i jeszcze w tym roku, 9 listopada będę bronił ten tytuł trzeci raz.
Walczyłeś zarówno w Polsce, jak i poza granicami. Jak oceniasz poziom kickboxingu w Polsce?
Poziom kickboxingu w Polsce jest naprawdę na wysokim poziomie. Mamy naprawdę bardzo dobrych fighterów, bardzo dobrych zawodników. Niestety nie są oni doceniani, ale bardzo, bardzo wysoki poziom jest w Polsce. Dużo mistrzów świata mamy.
Wcześniej wspomniałeś odnośnie przygotowania psychicznego o rodzinie. Żona, dzieci. Jak udaje Ci się pogodzić życie prywatne z zawodowym?
No ciężko, jest ciężko. Tu pracę mam, tu treningi, wiadomo, jeszcze trzeba się zająć też dziećmi, pomóc w wychowywaniu tych dzieci, prawda? Ale jakoś sobie radzę. Ja zawsze znajdowałem czas na wszystko. Zawsze mówiłem, jak ktoś chce coś robić, jak ktoś chce coś robić, no to zawsze na to znajdzie czas. Takie mówienie, że na coś nie mam czasu, to jest tylko wymówka. Nie. Jak coś chcesz zrobić, to zrobisz, zawsze znajdziesz czas. I jakoś tak mi się dobrze układa, że znajduję ten czas dla rodziny, dla sportu, dla przyjaciół.
Oprócz sportów walki zajmujesz się muzyką. Jaki jest to rodzaj muzyki?
<laughs> Robię muzykę, robię hip-hop.
Trochę dance'u, praktycznie to wszystko chyba robię. Co mi wpadnie w ucho, no to jak mi się jakaś melodia spodoba, no to robię, wiesz. Także mam trochę takich kawałków dance'owych, że powiem, ale generalnie to bardziej hip-hop, pod hip-hop. Robię hip-hop.
Od dawna się tym zajmujesz?
No tak, już dawno, bo to ja mam dwie pasje. Pierwsza to jest sporty walki i druga to jest właśnie muzyka. To jest to, co lubię robić i cały czas to gdzieś ze mną jest. Ja podczas walki, podczas treningów zawsze muzyka idzie. Lubię muzykę. No.
Jesteś organizatorem zbliżającej się gali MMA. Skąd pomysł, żeby odbyła się ona w Bielsku-Białej?
Po prostu doszliśmy do porozumienia z klubem Klimat, że warto by było zrobić taką imprezę w Bielsku Białej. No i robimy. No i będzie ta impreza. Myślę, że jak się to uda, ta impreza, no to myślę, że będziemy to cyklicznie robić w Bielsku.
Kogo zaprosiłeś do udziału w tej gali?
W tej gali występują zawodnicy praktycznie z całej Polski, bo będą chłopaki z Warszawy, i z Krakowa, z Katowic i z Wrocławia chyba. Także cała plejada fajnych chłopaków, którzy będą toczyć swoje pojedynki.
Wracając do walk, w jakim wieku jest najbardziej wskazane, żeby młody człowiek zaczął ćwiczyć, zaczął walczyć, jeżeli wiąże z tym swoją przyszłość?
Najlepiej to od najmłodszych lat, najlepiej. Jak już ma 10, 12, 13 lat, już spokojnie może sobie przyjść na trening i zacząć ćwiczyć i robić swoją karierę, że tak powiem, rozkręcać swoją karierę, bo są osoby, które też przychodzą później. Ja na przykład kickboxing ćwiczyłem później. Zacząłem od, gdy miałem 24 lata. Zacząłem dopiero kickboxing, no ale wcześniej miałem zaplecze, bo ćwiczyłem karate. No to trochę łatwiej było, ale generalnie to raczej jak ja od 11 lat, jak przychodzą już na treningi, to już jest fajnie. To już jest naprawdę dobrze. To są już materiały takie, z których materiał na mistrza można z takich ludzi zrobić naprawdę dobrych fighterów.
Wiemy już, że im szybciej człowiek zacznie trenować, tym ma większe szanse na sukces. Natomiast jaka jest z Twojego doświadczenia taka granica wytrzymałości organizmu człowieka, granica wieku, do ilu lat przeważnie zawodnicy walczą?
Znaczy, ja powiem tak, teraz ten wiek się trochę wydłużył, bo kiedyś to było tak gdzieś do 40 lat walczyli, teraz się ten wiek wydłużył, bo już walczą nawet 50-latki, walczą w MMA właśnie. I to praktycznie to zależy wszystko od tego, od człowieka, od fightera, jak on się czuje. Jeśli się czuje dobrze, masz 50 lat, 60 nawet lat, ale czujesz się dobrze, czujesz się na siłach, myślisz, że dasz sobie radę, to myślę, że dalej można walczyć, można dalej trenować.
Ile czasu poświęcasz treningowi?
Od 4 do 6 godzin dziennie.
Sporo.
No, troszkę jest.
Jakie są Twoje plany na przyszłość?
Plany moje na przyszłość. No, teraz po tej walce, po tej zbliżającej się gali, mam nadzieję, że wygram w ładnym stylu, że stoczę ładny pojedynek. I myślę już o następnej gali, bo 9 listopada będę organizował taką jedną z większych imprez w Polsce. Będę pierwszą osobą, która to w Polsce wprowadzi. Turniej bokserski Biggers and Betters pod federacją WKN i będę tam bronił tytułu mistrza świata kickboxingu.
Gdyby nie kickboxing, to?
To muzyka. Tak by to zostało pewnie.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.